Pierwszy dzień wakacji, czas start, moi drodzy. Jest godzina 23:53 i o 24:00 jedziemy autem na lotnisko, ponieważ jedziemy do Egiptu, do Hurgady. Nie mogę się doczekać. Ja już jestem spakowany i ostatni raz właśnie widzę ten pokój i będziemy tam przez 7 dni. Moi drodzy, właśnie zaraz idziemy. Ja sobie teraz oglądam finał Pizza Masters, najlepszy program oczywiście na moim kanale, więc jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to polecam, bo były dymy. I czekamy teraz na naszego kierowcę i moi drodzy, trochę się jaram! Jesteśmy już, moi drodzy, na lotnisku i dopiero o 4:00 lecimy i tam są takie różne rzeczy. I teraz mamy trochę luzu, ale jestem trochę śpiący, więc może pójdę spać. Kupiliśmy tutaj kolkę i sobie teraz pijemy i zaraz musimy już oddać bagaż i zdrówko. Moi drodzy, jesteśmy już tutaj. Ileś i wsiadamy do samolotu. Mega się cieszę. Duszy nawet jest. I nagram wam, jak będziemy już w samolocie. Pa, pa.
До Хургади.
Jesteśmy, moi drodzy, w samolocie. Teraz coś mówi pan.
Для вашої безпеки та комфорту, будь ласка, розміщуйте речі на верхніх полицях або під переднім кріслом.
I tak się prezentuje. Jest to duży i patrzcie to. I zobaczcie. Mi zatyka uszy i teraz pokaż, patrz, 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 patrz. Takie zachody tutaj, znaczy wschody mamy. I tak mi zatyka uszy, jest godzina 4:05. I teraz 3 godziny przed nami. Już jestem trochę bardziej wypoczęty, spałem i teraz już schodzimy na dół tym samolotem i jesteśmy już w Egipcie. I tak mi zatkało uszy. Pokaż widoki. No więc zaraz lądujemy. Jesteśmy w Egipcie, jest tu gorąco. Tam są palmy takie. I jedziemy teraz do hotelu, 15 minut autokarem, tu on stoi. I jest tak gorąco, że to jest po prostu hit. Jesteśmy już w hotelu, tak on się prezentuje, są w ogóle mega duży. Patrz, pokaż to. Ładne.
I na zewnątrz jest w ogóle tyle atrakcji, jakieś zjeżdżalnie, jakieś takie duże w ogóle to jest. Teraz byliśmy na basenie, jak widać po mnie, i na plaży, i moi drodzy, plaża tam jest taka ciepła woda na tej plaży, te morze jest w ogóle cieplejsze niż w basenie. I to jest właśnie te morze z solą i jest mega słone. Moi drodzy, my teraz idziemy na obiadek i zobaczcie, jakie mam tutaj piękne palmy, naprawdę to jest mega ładne miejsce. My w ogóle jesteśmy w hotelu Alibaba i tak on się prezentuje. Jest naprawdę, jest fajny. Tutaj mamy również taki plac zabaw dla dzieci, ale wiecie, to już nie dla nas. Ale są tu również zjeżdżalnie, na które w tym filmie pójdziemy z GoPro, więc będziecie mogli to zobaczyć. To teraz?
No nie wiadomo, czy w tym filmie.
No, bo może to będzie podzielone, nie wiemy. A teraz idziemy na pyszną chyba pizzę. Jemy. Ja mam frytki i pizzę. Mega dobre. I pokaż ten lokal, jaki ładny.
Widzowie, ja sobie wziąłem takie o. Tutaj jest jakiś sosik, ryż i taka pufa.
A ja wziąłem sobie ryż i taką mini pufę, taka twarda pufa. Robimy teraz test, tylko to serników mam tutaj bardzo dużo. Ten jest chyba pistacjowy, a ten jakieś, nie wiem, Franek ma te, a ja mam taki pistacjowy, więc zaczynamy. Dobra, kroję, uwaga. On nie jest pistacjowy, to jest taki biszkopt, naprawdę, to jest taki biszkopt. My już zjedliśmy, jestem tak napełniony i w ogóle zaraz wam nagramy chyba z GoPro, bo idziemy na plażę, na falę i w ogóle na plaży jest cieplejsza woda niż tu w basenach, dlatego tam idziemy. I tak wiesz, tak fajnie na tych falach. Teraz mamy chwilę odpoczynku, bo po jedzeniu się oczywiście takich rzeczy nie robi. Pamiętajcie o tym. I idziemy. Jesteśmy na trampolinach, bo mamy w ośrodku, gdzieś tam mamy apartament, więc tu już mamy fajnie, a to jest takie gorące, że... Dawaj, robimy skok na bombę. Ogólnie tak wyglądała plaża, była bardzo fajna i była bardzo ciepła woda. Jest godzina 18:40. Idziemy teraz na kolację, jestem trochę zmęczony, bo wiecie, ja nie spałem całą noc i nie wiem, czy dzisiaj pójdę chyba trochę wcześniej spać, tak na pewno. Mam tutaj palmy i znowu idziemy tam, gdzie byliśmy na obiad.
Moi drodzy, my jemy praktycznie to samo co po południu, ale po prostu nam to smakuje, więc to jemy. Frytki z taką przyprawą, one są mega dobre. I tym razem jest pizza margarita, więc się cieszę.
Kolejna dokładka. Ja sobie ciasto wziąłem.
A ja frytki znowu. Jestem tak napchany, że to jest masakra. Jest godzina 19:49, moi drodzy. I my postanowiliśmy, że pójdziemy również dzisiaj też o 20 na plażę. Więc będą takie, będzie trochę ciemno, ale będą też takie fajne fale, więc oglądajcie do końca, bo możliwe, że weźmiemy tam GoPro, jeszcze nie wiem. I czekamy teraz na rodziców, bo już byliśmy na kolacji, to widzieliście tam parę właśnie ujęć. I czekamy! Już niestety do basenu nie możemy wchodzić. Ja się żegnam z wami w tym momencie.
Egiptu.
I dzisiaj planujemy iść na tamten aquapark. Tak on teraz właśnie prezentuje, jest mega duży. I teraz stoimy sobie przy naszym hotelu Alibaba. I o 10 nasi rodzice mają tam jakieś spotkanie, więc mamy trochę luzu i może sobie pójdziemy na jakiś basen. Go! Jesteśmy już po śniadaniu i jestem trochę zmęczony i przyszła tutaj usługa nam posprzątać. I zobaczcie, jak zrobiła pościel. I teraz chwilę odpoczywamy, bo właśnie nasi rodzice poszli tam na jakąś tam. I za niedługo idziemy na zjeżdżalnię i wam nagramy dużo. Na pewno nas nie będzie słychać, moi drodzy, bo to jest takie, że jak stoisz, to nas nie słychać prawie. Więc tylko będzie taki obraz pokazany, więc
Te się sami dogramy, nie? Ała! Zimno! Jak nie?
Ej!
Antek! Chodź do góry, do góry! Jak leje!
Co jest? Co tu się dzieje?
O, jak całe! Wow, jaka, ja nie! Nie! Antek!
No co się dzieje?
Jakie do dupy!
Nie, no nie!
Antek, chodź tu!
Nie lubię zamkniętych, ja nie lubię zamkniętych, nie!
No tam, no tamten!
Dobra.
Ja ładuję się!
Nie no, zostań chwila.
Nagraj fajnie! Czas na drugi lunch w Egipcie. Ja sobie wziąłem dzisiaj, w ogóle jesteśmy w innej restauracji, takiej moim zdaniem ładniejszej. Ja sobie wziąłem takiego kurczaczka i frytki. Franek też wziął to samo. I kole z automatu. I jemy. Teraz będzie festiwal owoców. I tutaj patrzcie, oni się już rozkładają. Jest milion arbuzów, jabłek i w ogóle. I za to będzie jakieś pokazy. Muzyka gra. Jest też jakieś napoje, więc czekamy. To się przytnie. Franek teraz skacze, moi drodzy. Piękny skok. Uuu! Aktualnie jest godzina 17:53 i dzisiaj jest kolacja i idziemy do Shoguna, do takiej japońskiej restauracji. Mamy rezerwację na 18, więc już idziemy i nagrałem wam, bo ona jest mega ładna. Byłem tam już teraz w środku i naprawdę robi wrażenie. W restauracji i tak się prezentuje Shogun i ten wygląd to jest po prostu hit. I sobie coś bierzemy. Ja sobie chyba wezmę sushi, żeby to jest zjeść takie bardzo porządne sushi i są tu też zupy, więc może sobie jakąś wezmę. Nie wiem. Jesteśmy teraz, moi drodzy, siedzimy też tak. Tam jest Franek. Tak się prezentuje. Te mega ładne jakieś rzeczy mam. W ogóle to miejsce jest ładne, bo ta restauracja jest w ogóle w hotelu i to się nazywa Shogun. I to jest takie ten... Ja sobie zamówiłem ramen i czekam, aż przyjdzie. A teraz on coś dodaje, patrzcie to. Jakiś proszek w ogóle. To jest magiczne, ej. To jakiś taki. Dostałem jakiś dan, to chyba jakaś sałatka, coś takiego.
No ale fajnie to wygląda. I to miejsce w ogóle jest magiczne, nie? Ja jestem tutaj, sobie siedzę, ale no ładne. Moi drodzy, przyszło na nas drugie danie. Na początku mieliśmy ramen i sushi, które trochę zjedliśmy tego sushi. Patrzcie, tak fajnie wygląda. Razem takie krewetki w cieście są mega dobre. Moi drodzy, kończy się ten dzień i ja sobie trochę tu będziemy. No i dzień. Pa, pa, widzimy się jutro.